Siemano.
Siemano. Ej, powiem ci, że jest coś ciekawego w tym pierwszym meczu, bo Nie, w sensie Iron Wolves na to drugie, na SK, tam coś dziwnego się dzieje z predykcjami.
Bo gra Karmine Corp.
Bardzo dziwnego, że raz, no, nie, dobra, powiem po prostu, no chyba można, no stary, coś dziwnego i nie wiem, jakby jakiś wałek miał pójść, naprawdę.
Jak to?
Coś dziwnego, no bardzo dziwne ruchy się dzieją, bo był bardzo mały, potem był bardzo wysoki, finalnie grają w taki sam składzie jak zawsze.
Podejrzane są, okej. Hej! A gdzie dziku?
Dziku dał hosta mi, ale nie wiem, gdzie jest teraz.
No te dwóch chłopaków z Chin spoko grają, no. Coś poddymiają, nieźle to chodzi. A skąd oni się wzięli, to tak cholera wie.
No ostatnio tak. Oni są w stanie go zabić?
Śmigało, o, kolega FK-uje, o boś.
A on tak jeszcze tak zawahał się, tak nie od razu, że biegł, tylko tak jakby altabował gdzieś tam z jakimś jagerlem popisać coś.
Ale tabik tam był. 100%, 100% to był tabik. No też niby ciężko. Ej, Heshero solo bolo. Ma go.
Ej, a gdzie oglądacie w ogóle?
Ja oglądam na Twitchu.
Polsat.
A, he.
O nie.
O nie. Dobra, mają i tak. Tylko szkoda, że Lisem wziął killa, nie?
Może nie chciał powiedzieć, wiesz, może to jakaś chińska
O!
Nie, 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 ja
taktyka.
Solo bolo.
z Chipsem to się znamy 5 lat.
Chociaż? O, ej, Heshero to zabija! Nice, ładnie.
Ale go Wow.
O.
Bo jak sam news, no to im szybciej, tym lepiej. Jak twoja opinia, no to jeszcze jest szansa, że zdobędą wyświetlenia.
No jak jest takim podmiotem, takim jak Grypcio, to wydaje mi się, że ludzi nie interesuje opinia
Okej. Oj.
No nie interesuje, bo to nie jest człowiek nawet.
podmiotu, nie?
Znaczy Grypcio jest, ale że orga nie jest.
No, o to chodzi.
No, dobra.
Z tym killinem trochę, co widzowie?
Nie wiem, co on tam szukał na tym idzie. Ani flash, ani kopniaka nie miał.
No właśnie. Ja też nie wiem.
Nie wiem, co on chciał.
Sunfire jest też gorszy na Gwen, bo Gwen ma procentówki,
Ojeju, o!
Oj.
Ej, to jest dobre, to jest...
więc ogólnie jak robisz hapeki na Gwen, to gorzej.
Nie.
Nie, no to jest Gwen, spokojnie.
O kurwa.
Chociaż, o kurwa.
O kurde.
Nie, to jest okej chyba?
Eee.
Nie, to jest okej.
Hesheruś, coś ratujesz? O nie?
Oj, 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 oj.
Nie, no czemu tam wchodzisz?
Oj, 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 oj.
Ej. Co oni odpieprzają? Panowie, ale to przecież to był taki dobry early game, wszystko było dobrze, wszystko jest dobrze poukładane. Ryba, jakbyś mi nie powiedział tego wcześniej, co powiedziałeś?
Nie wiem, jakby jakiś wałek miał pójść, naprawdę. Coś dziwnego.
Podejrzane są, okej.
No, bardzo dziwne ruchy się dzieją, bo...
To teraz zaczynam kminić.
No, no właśnie,
<laughs> Kurde.
Ten chiński rok smoka.
my tak rozkminialiśmy z widzami, że coś jest nie tak, nie?
Co się tu dzieje? To jest naprawdę dziwne, w chuj to jest dziwne.
Czy no, po pierwsze, jest smok, co robi Jace? Gdzie jest Jace?
Na topie był.
Jace recall, a już smok. Jesteś ahead i tak tempo trolujesz, że ci nie ma na smoku? Dziwna akcja, że tak jesteś rozjebany po mapie, nie sądzicie?
No, tak samo ta wywrotka Lee Sina też wcześniej też była taka turbo dziwna. Ta moja gra się prawie wyrównuje.
Bo ty nie wiesz, Delord, nie? Bo predykcje były takie, że...
Co tam? No właśnie, predykcja.
Predykcje były takie, widzów, że bardzo duże szanse były Wolf na wygranie, nie? Ale w pewnym momencie szanse człowieku Eski wzrosły diametralnie na zwycięstwo, rozumiesz?
No, no.
2-0 było, 2-0 było na Wolf. Z jakiegoś dziwnego powodu. Nagle. On sobie solo killa?
No dobra, spokojnie.
Nie.
Uspokoimy grę, będzie dobrze.
Tak.
Rotacja, halo.
Tak jest dwa.
No nie, no co on robi?
O, zagubiony jest Desoline. Tylko erki mu nie dać, nie? I będzie okej.
No.
Ale wydaje mi się, że w SC zero komunikacji było w tym przypadku. Albo on w ogóle nie patrzył na mapę, albo komunikacja tu leżała.
Nie wiem, dziwne, no on w ogóle jakiś taki dziwny, no. Patrz, ej, patrz, oni tak trolują, czemu ten konia na topie? Nikt topa nie łapie.
Ale bota też nikt nie łapie.
Bo Herald. Ej, bo to też się, bot się rozwija.
Ej, bo to jest
Ej, ale nikt nie łapie side'ów dwóch, żeby wypchnąć, jak mają timer.
O ja pierniczę.
Bo to jest Nashor.
Oj, oj.
To jest Nashor? O!
Ojej.
Ej, Herald.
O Boże!
Ja pierdolę, panowie!
A ja-
O nie!
Ja
UFO chciało nad tego, nad USA, to jest to UFO, co lata nad USA, co mówi rząd.
Jaki cyrk, co tu się dzieje, ty? Co się tu dzieje? I co to za jest, <laughs> co to za przyczajka jest tutaj? Ej, to się może udać? Nie, no nie mów.
Rozstaniu z
Przecież to jest bait na Warusa w jakimś stopniu.
Ale to jest Erkamilio.
Rozstaliśmy się w normalnych relacjach,
Nawet
No i
ale ostatnio mieliśmy
nie musisz.
Jakiś ten? Odwrót? Coś?
słabszy okres.
O, Jace'ik? No tak.
Ale czemu?
Niemożliwe.
Ale ej, czemu?
Ej, to się tak nadaje pod TikToka, nie?
Ej,
Nie wiem, jakby jakiś wałek miał pójść, naprawdę.
No nie wiem, co się dzieje.
Niemożliwe.
Ja powiem tak, ja się trochę domyślam, co tu się dzieje, nie? Ale nie będę tego mówił na głos, kurwa.
Nie no, nie, na pewno nie win trade, no bez przesady, stary.
Nie no.
No nie, no dobra, no, to ty powiedziałeś, to ty powiedziałeś.
No, dziwnie grają, no.
No ale co, chyba można użyć słowa win trade, że to nie jest win trade, że nie wierzymy w to.
No jasne, że można, jasne.
Nie wierzymy.
Nie wierzę, że to jest win trade, stary.
Ale z czyjej strony?
Nie wierzymy.
Może to.
Ej, tam Lee Sin jeszcze kopa dał na koniec? A po co dawałeś tego kopa? Ty jeszcze tym Lee Sinem kradniesz kile w tej minucie? Po co? Po co ten Jace tam wchodzi? Skoro Milio z Lucianem
Ale on wcześniej też tak przyszedł.
No wcześniej też tak wszedł w
już
Też tak wszedł.
pięciu.
Jakiś wałek miał pójść, naprawdę.
Odyn zlekceważył UFO. No może, nie?
<laughs> Niezły Aramik, chłopaki. Ale może do smoka przyjdziecie?
No, to nie zaraz umrą.
Dobra, najpierw wave nam idzie, okej.
Ale to jest głupota. Czemu?
No!
Przecież to jest... To nie jest w ogóle, nawet jeżeli niebieska drużyna...
Co tu się dzieje,
Nie rozumiem tego. Niebieska drużyna niech idzie na side i robi presję ten ziomek. To po co Gwen tu stoi?
No, no.
Niech idzie tego topa przepchnie, zmusi typów do zrobienia czegoś. Przecież to najgorsze, co możesz zrobić, to stać i się patrzeć na siebie.
Ale to właśnie, to czujesz chyba, że coś jest nie tak w takiej sytuacji, nie?
No kurwa, od razu wiadomo, że coś jest nie tak, pa.
Ja.
No to, ale zobacz, teraz jest lipa taka, że jesteś na timerze do... Pa, co się dzieje? Jesteś na timerze do Barona i typy już cię wypychają i biorą ci tower, to już jest słabo. Tylko że czerwona drużyna też jakaś obstrana dziwnie.
Czerwona drużyna ignoruje sajdy i niebieska drużyna <laughs> ignoruje sajdy. Heshero próbuje na tym sajdzie, coś tam idzie, podgryza. Ale tak, no słabo.
Oni nad Warda nie zniszczyli tutaj, what?
Gwen teleportuje.
Ale oni tepują. Ojej, to są mapaczki.
A czemu nie steleportował na topa, na wave'a?
A
Nie, jest okej.
Ale dobra, i tak jest okej, i tak jest okej, jest okej.
Bo by mogliby go dojechać, nerwa, wiesz?
O!
O!
Ojej.
Ja p***e! <laughs> Ja p***e! Paczki się skończyły! Go nasz, go nasz!
Korki umarł.
Go nasz, go nasz!
Na pewno? Ej, no tak, w sumie tak, no tak.
Tak, Nashor.
Panowie, co robimy?
Co jest?
Jak Korki umarł?
Wleciał z Valkyrie do przodu.
Aha.
Nie?
A to już było na normalnej, nie było paczek, nie?
Nie, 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 nie.
Ojej.
Nie było paczek. Go kick?
Ale...
Ej, to jest dobre chyba.
Co robi Maokai? Oszalał!
Listen.
A może i nie? Ej, Maokai jednak nie oszalał! Ej, Jace oszalał!
Jace tam znowu się wbija.
Nie, ja nie mogę.
Nie, ten Jace jest jakiś dzisiaj naprawdę, coś z nim jest nie tak.
jest? Ej, ja
Co on wyprawia?
Nie wiem, jakby jakiś wałek miał pójść, naprawdę.
Ej, dlaczego oni Nashora nie zrobili?
Słuchajcie, Nie ma znaczenia, wszyscy mogą wygrać wszystkimi. Tu nie ma znaczenia.
Zaprosimy Heshero, może powie.
UFO strollował. Dobrze, ładnie! Heshero! Ja pierdolę! Heshero! Heshero! Dobrze! Dobrze, Heshero!
Ja
Ładnie, młody, ładnie! Zajebiście! O kur... ładnie, młody! Klasa! To...
Nice.
Ale co się dzieje?
Ja wiem!
Ryba, ale grę się wygrywa, wiesz, za Nexusa rozwalając, a nie tylko 3 killi.
No. No dobra, ale stary, no to i tak jest cud, że to w ogóle jest ten nasz zdefowany został. Róbcie Nashora! Patrz, czemu on idzie? Kurwa! Czemu oni nie robią Nashora?
Ej, chwila. Oni zabili trzy osoby, wszyscy są alive i nie robią Nashora.
No nie wiem o co chodzi.
No nie wiadomo, o co chodzi.
Co się dzieje?
No tutaj to wygląda jak wintrade, no ja to oficjalnie mogę powiedzieć.
Serio, co się dzieje?
No kurwa, no wygląda, ja też powiem, że ja to wygląda, tak? No kurwa, to tak.
Jak można po takim robić Nashora po prostu, go.
No jak No stary kurwa, chłopy na goldzie by
Tu zabijasz trzech przecież.
No i tak, i to jest No tak, to jest insta nash.
wiedziały, żeby zrobić Nashora.
No lekko wycofujesz, chłopaki przychodzą, robisz Nashora, no prosta piła.
No tak. Chińczycy na wariograf.
To ja w ogóle
Ale nie kupił Black Cleavera, kurwa.
Ten build jest tak dziwny od Lee Sina, że masakra. Jeszcze mam Moricza rozumiem, ale ten Death Dance?
Ej, a skręca was trochę od środka, jak oglądacie to?
Czemu Death Dance w ogóle?
Macie taki skręt kiszek, czy nie?
No dziwna
Mnie to
Nie.
jest ta gra.
bawi.
Ja mam rozpacz. Robią.
No i Smok musi być odpuszczony chyba przez Lee Sina, czy nie?
Chyba, że, nie, TP do góry, Heshero?
Heszek? Heszkę, myszkę?
No.
O!
Nie, zostawili go, żeby smoka zrobił.
A już od nich chciał wejść, zobacz, zobacz.
Czemu? Aha, dobra, tam była RK Małka, ja jest gate.
On robi smoka.
Nie, jak to jest możliwe, że prowadzisz 5K i doprowadzasz w ogóle do takiego state'u?
No tak się...
Panowie, no serio, no.
Ej, tepek? Tepek może? TP?
Weź się z coachem, pooglądajcie ten mecz, no przecież tu jest tyle błędów.
TP? TP? TP?
Chyba nie jest G2, czy jest?
Oni mają coacha.
No nie no, te wolfy mają. To są...
No patrz!
Nie.
O, UFO, flash ten.
Dobra, uciekaj, uciekaj.
Ale by the way, według mnie to nie jest tylko komunikacja, przecież ci Chińczycy to są słabi gracze po prostu, nie uważacie? Ja jak widzę, co tu się dzieje, to...
Nie.
Co robisz? Co on robi, kurwa?
No, zgadza się.
Oni nie są słabi, mi się wydaje.
A, dobra, na czas, na czas, na czas gra, na czas gra.
No jak nie są słabi, stary? Przecież to, co oni robią, to jest troll.
To było na czas, tak?
Ja oglądałem last week. Nie, dobrze grałem jak coś, te Chińczyki.
Robisz misplay, okej, spoko, może się to zdarzyć, ale cały, no, movement na mapie cały czas?
No i mnie to aż tak nie dziwi, bo też to jest tak, że jak jest jedna gierka, czy to jest gra, tylko że jak jest, nie no, tu by był koniec z jednym wave'em.
Ej, to może być koniec, jak chcesz. Paczki meczek teraz. No, wave clear mają słaby, niebiescy.
Że oni się wyjebią zaraz czerwoni.
O Jezu.
Nice. O Boże.
Okej.
<laughs>
Wyjebią się.
Okej. O Jezu!
Larsen na
Larsen!
<laughs> Larsen Gaming.
Corki.
Nie! Korki, kurwa!
No nie mogę, kurczę. Jest niezłe show. No do Warda se doskocz. Ej, Heshero może trzy inhibitory zagrać nawet.
Ej, Korki, co ty odpierdoliłeś?
No. Powinien, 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 dawaj.
Ignore, ignore go, ignore go do mida.
Dawaj, ignoruj go, ładnie. Ładnie, Heshero, trzy hiby.
Do mida. Pyk, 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 pyk.
Trzy hiby, bracie. Albo dobra, Małkaja, Małkaja, zabij Małkaja, jest okej, dobrze.
Maokaja z Lee Sinem.
Ale wyjechał temu Gigelowi.
RK, RK. Dobrze, ma go, ma go. I do bota, inhibitor.
Ładnie. Inhibot, inhibot?
Ło kurwa!
Wow.
Kurwa.
Damage mu dał straight.
Ale mu wyjebał!
No to
Wy macie do tyłu, właśnie.
No, 3, 7,
Ja wam
weź na.
4.
spoileruję.
Może? Nie, nie może, dobra, jest okej.
No.
Heshero totalny syzyf.
Co nie może?
No nie powinien poczekać.
Ty, ja bym tutaj szukał TPK od Jace'a, no.
Znaczy no na pewno z tepekiem, żeby ktoś musiał się cofnąć.
Oj, oj, oj.
No tak, no przecież tu powinien się na side'a lecieć, a Gwen powinna być supportem.
O, o, o.
W sensie.
Oj, oj.
Oj, oj, oj.
RK, jakaś kurwa, cokolwiek, flash?
Kopnij go chociaż.
Ja.
Jezu Chryste.
Ej, przecież typ ma flesza i może kopać. Co się dzieje, ryba? Ja się zastanawiam, naprawdę.
No, no mówi, no.
No tak!
Ej, ej, ale tu legitnie Jace może kończyć grę jak coś.
Ej, nie chcę nic mówić, ale to
To nie wygląda, kurwa.
Ej, chłopaki!
O, o, o!
Jace ma tepę, może
Co ty robisz?
Chłopaki!
tepować teraz.
Jace TP!
A czy on by skończył?
Tepuj! Kurwa!
Teraz!
Tepuj!
Tepuj!
Tepuj! No widzisz to kurwa, tepuj na topa, chłopie!
Tepuj!
Co ty robisz?
Nie, kurwa.
Tepuj! No kurwa, tepuj!
Teraz tepuj!
Nie wiem, jakby jakiś dzwonek miał pójść, naprawdę.
Tepuj, kurwa!
Tepuj to!
Nie, on Drake'a idzie, nie!
Ej, idzie Dragona, ten koleś!
Mają Soula.
Ej, ten koleś idzie smoka robić.
Ej, ten on jest dzisiaj jakiś...
Ja
Naprawdę.
Ja.
pierdolę.
Co się dzieje?
Ej, dobra, dwa teleporty, no chyba nie spierdolę tego.
Nie, Heshero nie ma, Heshero nie ma.
Teraz ma.
Teraz ma
No, nie miał.
Teraz ma, no.
dopiero, nie miał.
Nie miał,
No
Go push, kurwa, wszystko.
no nie
to był finish,
Nie
miał na pewno,
100%.
miał, nie miał, nie miał, teraz ma, tak.
ale by po prostu przerywał i by było w miarę okej. No to najlepsze, co możesz zrobić, bo w najgorszym wypadku
Co to jest za akcja teraz?
Ej, nie było tego chyba.
Ej!
To chyba będzie!
To się wydarzyło?
pokazali z przyszłości znowu, produkcja zawiniła,
Spoilerują nam! Tak.
No nie mów, nie
Ej!
Tak.
mów.
Pokazali z przyszłości coś losowego.
Tak.
Że jakby to pole, które tam zadaje damage, ono nie bije na instancie, ale gdy masz Eclipse'a, to tak się dzieje.
a to nie, a jakby tak było, to a jeżeli tak jest, to nie
Aha, to była ta akcja.
O, to
byłoby to wyłączone?
To była ta akcja, no.
jest akcja.
Ej, nie wierzę, że to nie są jebani, zresztą nie będę nic.
No, no, no tak! Ale nie, no kurwa, no ja wiem, wy wiecie.
Ej, no patrzcie, ej!
Co ty robisz?
Ej!
No to jest.
Ej! By the way, ja to ej, ryba, tweetuj to!
Ej, dobra.
Imo to jest do tweetowania. Ej, oni sprzedali mecz, jest, no dobra, według mnie Chińczyki sprzedały mecz. Zobacz, co oni odpierdalają, przecież to Lee Sin podchodzi sam, kurwa, rzucić cefale w typa?
Co oni robią?
No przecież to jest kurwa win trade. Nie żartuję.
Nie wiem.
Ja się kurwa nie boję tego również powiedzieć.
Dziwne to jest chuj.
To jest jeb kurwa gównem.
Stary, a czemu się boicie tego powiedzieć? Bo nie rozumiem. Ryba, czemu się boisz to powiedzieć?
No to jest mocne oskarżenie, ale kurwa, no naprawdę, zdarza się gorsza gra, ale tu już coś jest nie tak. To nie jest jedna akcja, to nie są dwie akcje, to jest kurwa cały sus mecz.
No tak, no.
Ja powiem, że jest jeszcze jedna opcja, żeby nie było, że jest oskarżenie bez alternatywy. Ja mówię, że czasami jest tak, że gracze tak się kłócą w grze, że mają wypierdolone po prostu na wynik i se grają już do końca losowo.
Stary, ale nie broń ich, naprawdę, nie broń ich, Jezu, proszę cię kurwa, bo to, co to się odpala, ja naprawdę widziałem dużo kurwa w swoim życiu w tej pierdolonej
<laughs>
Wkurwa Nie?
Przez 10 lat, ale kurwa,
Patrz, co Lucjan robi, co jest kurwa, co jest? A już myślałem, że idzie kończyć i hit, ej, co jest?
Reda bierze.
A, Reda bierze, dobra. Myślałem, że kurwa Ruf się wkurwił i idzie top i Hiba bić, kurwa.
Kurwa.
Ej, dobra, według mnie teraz, słuchajcie, jak teraz Jace i Lisi znajdą pozycję, żeby się wyjebać, to według mnie to śmierdzi chuj. No i patrzmy, zobaczmy, zobaczmy.
No. Dobra, milion R, tak chill.
Jak skoczysz tym.
Git, git, dwie R, trzy R.
Losowy kopniak Lee Sin i...
Wyjeb się Lee Sin już.
Ej, nie, to jest... Chłopaki.
Tak, no tak.
Cześć, to No kurwa!
Śmierdzi tak chuj.
No co jest?
Stary!
Czemu się zacina?
Ej, to jest kurwa wintrade.
No nie.
Kurwa, żaden Lee Sin player, żaden kurwa z mastera, nawet ba kurwa, z diamentu kurwa wie jak użyć warda kurwa i zdodżować Erkę Maokaja.
To jest.
Ej, co się dzieje?
Nie wiem, nie wiem, o! No co jest?
Wygrali, tak?
Nie wiem.
Bezu, mów nam!
Weź na YouTubie odpal może, co?
Znaczy, no, Teraz to, potem będę odpalał u was, tylko ten mecz do końca.
O, dobra, działa. Daj.
Co się
Wyjebał się!
A weź to cofnij może, co?
Dobra, ryba, tweetujesz, masz moje wsparcie.
Żebyśmy zobaczyli.
Co się stało?
Cofnij całą akcję. No.
No patrz, czemu on mi...
3v2 i oni tego. Odin, może podejdziesz dla kolegi?
Weź to! No weź to, kurwa! Weź to chyba!
Nie wiem, jakby jakiś dzwonek miał pójść, naprawdę.
On fleszuje do przodu.
Ej, to jest chyba tradowane, bo
No to jest niemożliwe! I ja powiem.
Nie wierzę, że ten gość jest aż tak słaby.
Nie, bo grali dobrze, oni grali normalnie tamte weekendy.
Niemożliwe.
Tutaj tyle sus akcji. Jeszcze najbardziej to, że kurs kurwa tak skoczył, tak wypierdolił kurs na Iron Wolves, to jest pojebane. Przed meczem był taki, no what the fuck, to jest kurwa grane. Oczywiście Warion.
Ej, w ogóle 46 minuta, Doran's Blade na Lee Sinie zamiast pinków? <laughs> Ciekawe.
Ej!
Aha! Aha!
A po co on tam stoi? Ja masz za 20 sekund Eldera. Flesza masz.
Aha.
Ej, ten koleś nie musi nic robić, trzy inhiby są od...
O!
A może on gra z Chin i ma 300 pingu, co?
Heshero, Heshero!
Nie rozumiem.
Heshero malutki!
O! Penta potem. Nie.
No to jest koniec, to jest koniec!
Ja to Kurwa, nie wiem.
Patrz, pinguj Eldera! Pinguj Eldera, pinguj Eldera niebieski! Ktoś pingował Eldera! Widziałeś to?
Tak, ja widziałem, no.
Patrz, kurwa! Nie, to jest kurwa!
Idzie po Eldera!
Ej! Czemu idzie?
Ej, w ogóle, ej, nie wiem, czy wy macie z komentarzem, ale Sylwan krzyczy weź Eldera. Czy ja źle słyszałem? Sylwan krzyczy weź Eldera.
Ej, to jest sprzedany mecz! To jest kurwa sprzedany mecz!
<laughs>
I patrz, co on robi?
Ja pierdolę.
Ej!
Ej, to jest sprzedany mecz, kurwa! To jest sprzedany mecz!
Ja chuj.
To jest 100%, to jest
Ej.
Stary! Co tu się
100% sprzedany mecz!
Dobra.
dzieje?
Recalluje!
Kurwa, to jest sprzedany
Dobra,
Powiem wam.
mecz!
gra, gra.
Nie wiem, jakby jakiś dzwonek miał pójść, naprawdę.
10 lat w tej pierdolonej grze, po raz pierwszy raz w historii doświadczymy.
Ej, to jest sprzedany mecz! To jest sprzedany mecz!
Ej, jak Boga kocham, co tu się dzieje, stary?
Ty, on nie bije. Ty, on nie bije, patrz, on nie bije Eldera.
To jest sprzedany mecz! Kurwa mać!
Co robi Jace?
On nie bije go, nie rzuca spelli w Eldera. A wszyscy żyją, nie czekają, żeby dostał buffa ktoś.
Tak.
Ja pierdolę.
Ej, dobra.
To jest kurwa...
Co ty piszesz, kurwa?
Ej, to jestem teraz przekonany, że to jest sprzedany mecz! Jestem przekonany, kurwa!
Gram Patrz, gram w tę grę 12 lat!
Ej, co teraz zrobi Chase? Nie, to jest sprzedane w chuj, no 100% to jest sprzedane.
Ej, co robi Jace? Co robi Jace?
No jak
Ej,
Kurwa, co on robi?
serio, sędziowie Ultraligi, naprawdę, popatrzcie na ten mecz, to jest niemożliwe, że
Uwagę na sajcie ściąga.
To...
Ej, stary, ja zapraszam kurwa do sądu, ja nawet możecie mi sądzić.
Chińczycy tak grają na tym poziomie.
Ej!
Kurwa, mecz jest sprzedany, co się dzieje?
Chłopy chyba dom postawili, kurwa, oglądali.
Patrz! Patrz!
Co on robi?
A!
Co on robi?
Kurwa.
Co się dzieje?
Przepraszam.
Ale popisowe mechaniki.
100%!
Ej, co on
Patrz on...
Ej!
robi?
Nie, to jest sprzedane w chuj.
To jest sprzedany mecz!
To jest sprzedane, 100%.
Ej, kurwa, no nie wierzę, że to nie jest mecz sprzedany.
Sprzedane. First fucking time.
Ej, to jest 100% Chińczycy podkładają tę grę, no.
Dobra, wszyscy, ej, musimy widzowie, ej, wszyscy
No nie, niemożliwe to jest.
Ej, to trzeba retweetować, to
naprawdę musimy to rozreklamować.
To, Heszero, co to za o
trzeba...
To trzeba retweety napierdalać na wszystko, kurwa, żeby to doszło porządnie do Riot Games,
Jezu. Dobra,
Tak, do Riotów, tak!
no bo...
Heszero to chyba skaruje, może... Nie wiem.
Nexus, Nexus mały!
Nie. Dawaj, Heszero, dawaj, skończ to, kurwa i wy... Chińczyków z teamu, Bastitu, co to jest?
Ej! Ej, Chińczyki chciały sprzedać mecz.
Nice!
O kurwa, ale...
Chciały sprzedać mecz!
Jezu Chryste.
Jak ja się cieszę, że on to wygrał.
Chciały sprzedać mecz! Chciały sprzedać mecz, kurwa, 100%
Tak.
Tymi kurwa głąbami dwoma.
chcieli sprzedać mecz!
Nie no, stary, to jest niemożliwe.
Co jest?
Tak.
To był, kurwa, to był 100%, kurwa, chcieli sprzedać mecz! Nie ma chuja, że nie!
Jak chuj.
To był twin trade jak chuj!
Dom.